Droga duszo, wyobraź sobie na chwilę, że otrzymujesz wyraźny znak od aniołów. Wyobraź sobie na chwilę, że otrzymujesz wyraźny znak od aniołów, ujawniający, że los już przygotowuje dla ciebie porywające spotkanie. Ta wiadomość nie dotarła do ciebie przypadkiem. Jeśli słyszysz ją teraz, to dlatego, że potrzebujesz tego potwierdzenia. Pozostań ze mną do końca tej wiadomości, ponieważ każde słowo jest bezpośrednim wezwaniem do twojego serca. Aniołowie chcą, abyś zrozumiał, miłość twojego życia będzie kimś, kto nie tylko zwraca uwagę wyglądem zewnętrznym, ale także magnetyczną energią, którą w sobie nosi. Osobą, która wchodząc do pomieszczenia, sprawia, że wszystkie spojrzenia naturalnie kierują się ku niej. Ta osoba, która cieszy oczy, całkowicie odmieni twoją drogę uczuciową. Jej obecność będzie tak znacząca, że poczujesz, jakbyś czekał na to spotkanie przez całe życie. I rzeczywiście czekałeś. Drogi były już przygotowywane, abyście mogli się spotkać. A kiedy to się stanie, rozpoznasz to natychmiast. Nie będzie żadnych wątpliwości. To zjednoczenie będzie naznaczone nie tylko intensywnym przyciąganiem, ale także głęboką więzią. Aniołowie potwierdzają, że będziecie prowadzić głębokie rozmowy, śmiać się lekko i dzielić chwile ciszy, które powiedzą więcej niż tysiąc słów. Wszystko to stworzy solidną podstawę dla małżeństwa pełnego miłości i połączenia. Jeśli słyszysz to teraz, napisz w komentarzach imię ukochanej osoby. W ten sposób cała pozytywna energia, która tutaj krąży, zostanie skierowana na ten związek, jeszcze bardziej wzmacniając więź, która ma nadejść. Przekaz aniołów pokazuje, że ta osoba o niezwykłej urodzie przyniesie również spokój twojemu sercu. Nie będzie atrakcyjna tylko na zewnątrz, ale będzie mieć w sobie esencję światła, które będzie promieniować od wewnątrz. To rzadkie połączenie wzbudzi w tobie ogromną wdzięczność za miłość, która nadchodzi. Aniołowie proszą, abyś teraz wypowiedział słowa: zasługuję na to, by przeżyć wielką miłość. Powtórz je trzy razy na głos lub w myślach. To stwierdzenie otworzy jeszcze bardziej wrota, aby to spotkanie mogło zamanifestować się w Twoim życiu. Idąc u boku tej osoby, poczujesz, że wszystkie dawne lęki i niepewności rozpuszczą się. To, co wcześniej wydawało się niemożliwe, stanie się rzeczywistością. Zapowiadane małżeństwo będzie kamieniem milowym odrodzenia Twojego serca. Ta osoba będzie powodem Twojej dumy, nie tylko ze względu na zewnętrzną urodę, ale także przez sposób, w jaki będzie się o Ciebie troszczyć, chronić Twoje uczucia i stać u Twego boku w najdelikatniejszych momentach. Energia aniołów pokazuje, że Wasze spotkania będą pełne namiętności, ale także czułości. To nie będzie tylko relacja fizyczna, lecz oddanie duszy dla duszy. Wasza miłość będzie podziwiana przez wszystkich wokół. Jeśli jeszcze nie spotkałeś tej osoby, nie martw się. Aniołowie zapewniają, że znaki już są wysyłane. Może być bliżej, niż myślisz. Zaufaj boskiemu czasowi, ponieważ on nigdy nie zawodzi. Powtórz jeszcze raz. Zasługuję na to, by przeżyć wielką miłość. To zdanie jest jak duchowy klucz otwierający bramy przeznaczenia. Aniołowie podkreślają, że wiara w ten proces przyspieszy nadejście Twojego błogosławionego małżeństwa. To nadchodzące małżeństwo będzie spotkaniem dusz, które znały się już w innych życiach. Aniołowie pokazują, że w chwili, gdy spojrzycie sobie w oczy, oboje ogarnie uczucie znajomości. To nie będzie jedynie fizyczne zauroczenie, lecz głęboka pamięć przebudzona w sercu. Uroda tej osoby, która cieszy oczy, wykraczać będzie poza wygląd. Będzie wyrazem oświeconej duszy, która emanuje miłością i magnetyzmem. Zrozumiesz, że nie potrzeba żadnego wysiłku, aby być atrakcyjnym, ponieważ wszystko w niej przekazuje światło, pewność siebie i wewnętrzną siłę. Wasze połączenie będzie tak intensywne, że nawet cisza będzie komfortowa. Będą chwile, gdy wystarczy jedno spojrzenie, aby zrozumieć, co czuje druga osoba. Ta harmonia będzie jednym z filarów, które podtrzymają życie małżeńskie w pełni i równowadze. Aniołowie pokazują również, że energia tej osoby podniesie twoją samoocenę. Poczujesz się doceniany, podziwiany i kochany w szczery sposób. Ten związek obudzi w tobie to, co najlepsze, wydobywając na powierzchnię cnoty, które dotąd były uśpione. To małżeństwo będzie oznaczało równowagę emocjonalną. Nie będzie to relacja naznaczona niepewnością czy rywalizacją, ale harmonią.
Wzajemne zaufanie pozwoli każdemu z Was rozwijać się indywidualnie, nie rezygnując z zaangażowania w związek. Zauważysz również, że ta osoba stanie się dla Ciebie źródłem inspiracji. Jej osiągnięcia, sposób patrzenia na życie i postawa wobec trudności zmotywują Cię do codziennego rozwoju. Ta miłość będzie odzwierciedleniem tego, czego aniołowie zawsze dla Ciebie pragnęli. Partnerstwa opartego na szacunku, czułości i namiętności. Uroda tej osoby będzie jedynie bramą do świata prawdziwego uczucia. Drogi już się przecinają na subtelnych planach. Jeśli jeszcze nie nastąpiło fizyczne spotkanie, wiedz, że ono już ma miejsce w snach, myślach i znakach, które pojawiają się w ciągu Twoich dni. Zwracaj uwagę na przypadki, ponieważ niosą one boskie odpowiedzi. Aniołowie proszą, abyś dbał o swoją energię, aby być gotowym. To małżeństwo wymaga, abyś był otwarty na przyjęcie bez lęków, bez nieufności i bez noszenia dawnych ran. Oczyszczenie serca jest kluczowe, aby miłość mogła w pełni rozkwitnąć. Życie we dwoje, które się zbliża, będzie miało doskonałą równowagę między namiętnością a przyjaźnią. Będziecie kochankami i towarzyszami, budując solidną relację pełną bliskości. Uroda tej osoby nie będzie dla ciebie powodem niepewności. Wręcz przeciwnie, stanie się źródłem dumy i podziwu. Będziesz w pełni świadomy, że zostałeś wybrany, aby dzielić życie z kimś tak wyjątkowym. Aniołowie potwierdzają, że będziecie mieli intensywne chwile celebracji. Każda podróż, każde osiągnięcie, a nawet każde pokonane wyzwanie zostanie zapamiętane jako część historii miłości, którą wspólnie piszecie. To małżeństwo zostanie pobłogosławione dobrobytem. Pozytywna energia, którą wyślesz, przyciągnie okazję, rozwój finansowy i stabilność materialną. Wasza miłość otworzy drzwi, które wcześniej wydawały się zamknięte. Rodzina i przyjaciele dostrzegą zmianę w twoim życiu. Zobaczą inny blask w twoich oczach, rezultat prawdziwej miłości, która przemienia i odnawia. Aniołowie pokazują, że S T W Z Y C dom pełen pokoju. Będzie to przestrzeń, w której oboje będziecie mogli odpocząć od zgiełku świata, wspierać się nawzajem i odzyskiwać siły, by stawić czoła każdej sytuacji. Ten związek obudzi również twoją duchowość. U boku tej osoby, która cieszy oczy, jeszcze mocniej poczujesz obecność aniołów, jakby wasze zjednoczenie było bezpośrednim mostem do boskości. Droga do tego małżeństwa mogła wymagać cierpliwości, ale każde oczekiwanie miało swój cel.
Aniołowie pracowali nad tym, abyście dojrzeli indywidualnie, byście byli gotowi na stworzenie czegoś trwałego. Przyciąganie między wami będzie natychmiastowe, ale relacja będzie rozwijała się solidnie. Każdego dnia będą budowane nowe warstwy miłości i zaufania, jeszcze bardziej wzmacniając więź. To małżeństwo będzie naznaczone prostymi gestami, które będą miały ogromne znaczenie. Spojrzenie pełne wsparcia, uścisk w odpowiedniej chwili, niespodziewany uśmiech, te małe wyrazy utworzą potężną więź. Aniołowie ujawniają, że ta osoba będzie twoim największym sprzymierzeńcem. Nie będziecie iść samotnie, ale zawsze trzymając się za ręce, dzieląc odpowiedzialności i mnożąc radości. Wasze duchowe połączenie sprawi, że ważne decyzje będą podejmowane z jasnością. Kiedy pojawią się wątpliwości, poczujecie boskie prowadzenie, które wskaże właściwą drogę. Ta miłość przyniesie także przemianę w twoim życiu zawodowym. Wsparcie tej osoby pozwoli ci rozwijać się w obszarach, w których wcześniej miałeś niepewność. Małżeństwo stanie się źródłem motywacji do zdobywania nowych horyzontów. Przyszłość, którą pokazują aniołowie, pełna jest wspólnego szczęścia. To nie będzie tylko etap, lecz codzienna budowa, która przyniesie satysfakcjonujące rezultaty. Ta osoba, która cieszy oczy, nie tylko wejdzie do twojego życia, ale pozostanie w nim jako istotna część twojej historii. Będzie to miłość na całe życie, nie tylko przelotny rozdział. Aniołowie potwierdzają, że przeżyjecie chwilę intensywnej intymności. Nastąpi oddanie fizyczne i emocjonalne, które jeszcze bardziej wzmocni siłę małżeństwa. Szacunek będzie jednym z najważniejszych filarów tego związku. Oboje będziecie wiedzieli, jak docenić ograniczenia i potrzeby drugiego, tworząc solidną podstawę dla przyszłości. To małżeństwo będzie także nieustanną nauką. Będziecie uczyć się od siebie nawzajem lojalności, poświęcenia i sztuki prawdziwej miłości. Aniołowie zapewniają, że nie będzie tu miejsca na maski czy gry. Ta osoba pokaże, kim naprawdę jest, a ty poczujesz się bezpieczny, by uczynić to samo. Z czasem zrozumiesz, że to spotkanie było jednym z największych zwycięstw twojego życia. Nic nie równa się uczuciu znalezienia kogoś tak atrakcyjnego, a jednocześnie tak pełnego uczuć. Płomień tej miłości nigdy nie zgaśnie. Nawet z upływem lat pozostaną namiętność, towarzyskość i odnawiana chęć wspólnego budowania. To małżeństwo stanie się również dziedzictwem. Sposób, w jaki będziecie żyć, będzie przykładem dla dzieci, wnuków i wszystkich wokół, pokazując, że prawdziwa miłość istnieje. Teraz, droga duszo, aniołowie ujawniają, że to spotkanie jest bliżej, niż sobie wyobrażasz. Energia, którą wysyłasz, przyciąga tę wyjątkową osobę do ciebie, a znaki są już wysyłane. Zaufaj boskiemu czasowi i zachowaj otwarte serce, aby przyjąć tę miłość, która jest w drodze. Aniołowie zapewniają, że to zjednoczenie będzie błogosławione i że S T W R Z Y C życie pełne szczęścia, szacunku i bliskości. To jest moment, aby się przygotować, oczyścić wszelkie wątpliwości czy lęki i pozwolić sobie przeżyć tę wielką miłość, którą Wszechświat dla Ciebie zarezerwował. Niech ta wiadomość będzie błogosławieństwem w Twoim życiu, napełniając Twoje serce pokojem, miłością i wdzięcznością. Niech aniołowie nadal prowadzą Twoje kroki, oświetlając każdy moment boskim światłem mądrości i bezwarunkowej miłości. Niech Wszechświat pobłogosławi to zjednoczenie harmonią, obfitością i szczęściem, które przekroczy wszelkie oczekiwania. Niech tak się stanie, z łaską i miłością niebios, teraz i na zawsze. Amen.